Xi Jinping, prezydent Chin i sekretarz generalny Komunistycznej Partii Chin, znany jest ze swojego skromnego stylu życia, który wyraźnie kontrastuje z przepychem często kojarzonym z przywódcami światowymi. Ta oszczędność nie jest jedynie osobistym wyborem, lecz odzwierciedleniem jego wychowania, filozofii politycznej oraz strategicznym działaniem mającym na celu ustanowienie wzorca dla urzędników partyjnych i chińskiego społeczeństwa. Xi Jinping urodził się 15 czerwca 1953 roku jako syn Xi Zhongxuna, bohatera rewolucji i byłego wicepremiera Chin. Mimo wysokiej pozycji ojca, wczesne życie Xi było naznaczone trudnościami. W czasie rewolucji kulturalnej jego ojciec został usunięty z komunistycznej partii Chin, co doprowadziło do zesłania Si na wieś w 1969 roku. Przez prawie 7 lat mieszkał w wiejskiej osadzie Liangjiahe w prowincji Shanxi, gdzie wykonywał ciężką pracę fizyczną i osobiście doświadczył trudów życia na wsi. Okres ten głęboko ukształtował jego podejście do prostoty i odporności. Zaangażowanie si w skromny styl życia przejawia się w różnych aspektach jego życia osobistego. Często ubiera się prosto, zazwyczaj w rozpięte koszule bez krawata, unikając formalnych i ostentacyjnych ubrań, które są typowe dla wysokich rangą urzędników. Wybór ten ma na celu pokazanie jego bliskości z ludźmi i stworzenie wizerunku osoby przystępnej. W ramach pełnienia funkcji urzędowych. Si znany jest z korzystania ze starszych pojazdów, zamiast wybierania nowych, luksusowych aut. Na przykład, kiedy pod koniec lat 80. pełnił funkcję szefa partii w mieście Ningde, odmówił używania nowego importowanego samochodu, decydując się na korzystanie z pojazdu pozostawionego przez swojego poprzednika. Swoją decyzję uzasadniał potrzebą, by urzędnicy w biedniejszych regionach nie afiszowali się bogactwem i luksusem. Skromne życie si jest zgodne z jego szerszą filozofią polityczną i strategią rządzenia. Po objęciu najwyższego stanowiska w KPC w 2012 roku rozpoczął zakrojoną na szeroką skalę kampanię antykorupcyjną, mającą na celu ograniczenie rozrzutności i promowanie dyscypliny wśród członków partii. Inicjatywa ta wymierzona była w wystawny styl życia i nadmierne wydatki, co doprowadziło do ukarania wielu urzędników za korupcję i nadużycia. Kluczowym elementem tej kampanii było przywrócenie zasady linii mas, maoistycznej idei podkreślającej bliskie relacje między partią a społeczeństwem. Si wzywał urzędników do częstszych wizyt wśród zwykłych ludzi i słuchania ich opinii, promując styl rządzenia, który stawia na pierwszym miejscu potrzeby i perspektywy obywateli. Podejście to wymagało, by urzędnicy sami żyli skromnie, by móc wiarygodnie reprezentować ludność. Nacisk Si na oszczędność wykraczał poza urzędników partyjnych i dotyczył całego społeczeństwa. W 2013 roku poparł kampanię Czysty talerz której celem było ograniczenie marnowania żywności i promowanie postaw proekologicznych. Inicjatywa ta odbiła się szerokim echem w całych Chinach, zwiększając świadomość społeczną i działania na rzecz ograniczenia nadmiernej konsumpcji. Kampania została wznowiona w 2020 roku w związku z obawami o bezpieczeństwo żywnościowe, co jeszcze bardziej podkreśliło, jak dużą wagę SI przywiązuje do gospodarności i oszczędności. José Mujica to urugwajski polityk, rewolucjonista i były prezydent kraju. Jego życie to historia skromności, wytrwałości i oddania służbie publicznej. Urodzony 20 maja 1935 roku w Montevideo, José Alberto Pepe Mujica Cordano pochodził z prostego środowiska, lecz jego droga doprowadziła go do pozycji globalnego symbolu pokornej przywódczości i postępowej polityki. W młodości Mudzika zaangażował się w działalność polityczną, dołączając do lewicowej partyzantki miejskiej Tupamaros, inspirowanej rewolucją kubańską. Jego walka o sprawiedliwość społeczną doprowadziła go do wieloletniego uwięzienia. Spędził niemal 14 lat za kratami. Zrywając z działalnością zbrojną, Mudzika wszedł do polityki parlamentarnej współtworząc Ruch Uczestnictwa Ludowego, będący częścią szerokiej lewicowej koalicji Szeroki Front. Prezydentura Mudziki to czas głębokich i odważnych reform społecznych, które uczyniły z Urugwaju kraj przodujący pod względem postępowości. Za jego kadencji zalegalizowano małżeństwa jednopłciowe, Dekryminalizowano aborcję, oraz jako pierwszy kraj na świecie stworzono państwowy system regulacji rynku marihuany. Wszystkie te działania odzwierciedlały jego przekonania o wolności jednostki, równości społecznej i potrzebie nowoczesnego podejścia do praw obywatelskich. Jednak to nie tylko jego decyzje polityczne przyciągały uwagę świata. Mujica zyskał sławę jako najbiedniejszy prezydent świata z powodu swojego wyjątkowo skromnego stylu życia. Zamiast zamieszkać w luksusowym pałacu prezydenckim, pozostał w wiejskim domu swojej żony na obrzeżach Montevideo. Jeździł starą garbuską, a około 90% swojej prezydenckiej pensji Wynoszącej około 12 tysięcy dolarów miesięcznie, przekazywał na cele charytatywne, wspierając ubogich i drobnych przedsiębiorców. Dla wielu stał się symbolem polityki bliskiej ludziom i życia w zgodzie z wyznawanymi wartościami. Muzika często dzielił się swoimi refleksjami na temat życia, szczęścia i współczesnego konsumpcjonizmu. Krytykował pogoń za materializmem, podkreślając, że prawdziwe zadowolenie nie pochodzi z dóbr, lecz z relacji międzyludzkich, prostoty i wewnętrznego spokoju. Uważał, że rozwój cywilizacyjny nie powinien odbywać się kosztem ludzkiego szczęścia i wolności. Evo Morales to boliwijski polityk, lider ruchu na rzecz socjalizmu, były prezydent Boliwii. Urodzony 26 października 1959 roku w ubogiej wiosce Isallawi w departamencie Oruro. Morales był synem pasterzy lam z ludu Aymara. Jego dzieciństwo naznaczone było biedą. Spośród sześciorga rodzeństwa przeżyło tylko troje. Jego edukacja była ograniczona ze względu na brak środków chodził do szkoły średniej, pracując jednocześnie jako pomocnik murarza, piekarz i muzyk, by wspomagać rodzinę. W latach 80., po wyniszczającej suszy, która zrujnowała ich uprawy, Morales wraz z rodziną przeniósł się do regionu Chapare. Tam uprawiali różne rośliny, w tym kokę, tradycyjną i symboliczną roślinę dla ludności rdzennej. W 2005 roku Morales przeszedł do historii jako pierwszy prezydent Boliwii pochodzenia rdzennie indiańskiego, co było przełomem w kraju, gdzie przez wieki ludność ta była marginalizowana. Jako prezydent wprowadzał reformy mające na celu zmniejszenie ubóstwa, wzmocnienie pozycji rdzennych społeczności i odzyskanie przez państwo kontroli nad bogactwami naturalnymi. Pod jego rządami bieda w kraju rzeczywiście znacznie się zmniejszyła, co pokazuje jego zaangażowanie w poprawę losu najuboższych. Mimo objęcia najwyższego urzędu w państwie, Morales zachował opinię człowieka skromnego. Znany był z prostego stylu życia i niewielkiego zainteresowania dobrami materialnymi. Po objęciu prezydentury obniżył swoje wynagrodzenie oraz pensję ministrów o 57% do około 1800 dolarów miesięcznie. Jednak w 2018 roku spotkał się z krytyką po otwarciu nowego, luksusowego pałacu prezydenckiego, 29-piętrowego budynku z helipadą i sauną, co wielu uznało za sprzeczne z jego wcześniejszym wizerunkiem skromnego przywódcy. Rządy Moralesa nie były jednak wolne od kontrowersji. Próby przedłużenia swojej kadencji oraz spory wyborcze doprowadziły do kryzysu politycznego i jego rezygnacji w 2019 roku po oskarżeniach o fałszerstwa wyborcze. Michael Sata to zambijski polityk, przywódca opozycyjnego frontu patriotycznego, lider opozycji oraz były prezydent. Urodzony 6 lipca 1937 roku w wiejskim dystrykcie Mpika. Sata już od młodości znał trudy codziennego życia. Pracował jako policjant, kolejarz oraz działacz związkowy w czasach kolonialnych. W trakcie pobytu w Londynie miał nawet zajmować się sprzątaniem peronów na stacji Victoria, co jeszcze bardziej ukazuje jego prostotę i pokorę wobec życia. Kariera polityczna Saty była od początku zorientowana na zwykłego człowieka. W 1985 roku został gubernatorem Lusaki, gdzie szybko zdobył opinię skutecznego i pragmatycznego lidera, który nie bał się podejmować realnych działań dla poprawy warunków życia mieszkańców. Z czasem objął różne ministerialne stanowiska, między innymi ministra do spraw samorządów lokalnych, pracy oraz zdrowia. Gdy w 2001 roku został odsunięty na boczny tor w rządzącej partii, zdecydował się założyć Front Patriotyczny, ugrupowanie, które miało reprezentować interesy biednych i zapomnianych przez władze obywateli. Po kilku nieudanych próbach objęcia prezydentury, Sata w końcu zwyciężył w wyborach w 2011 roku. Swoją kampanię opierał na walce z korupcją, obniżeniu podatków i tworzeniu miejsc pracy. Wszystko z myślą o poprawie losu najbiedniejszych. Mimo najwyższego urzędu w państwie, zachowywał styl życia odzwierciedlający jego skromne początki, a jego polityka była nakierowana głównie na potrzeby zwykłych ludzi. Jego kadencja została jednak nagle przerwana. Zmarł 28 października 2014 roku w Londynie. Lazarus Hakfera to malawijski polityk, prezydent i były duchowny protestancki. To opowieść o człowieku, który wyrósł z ubogich warunków, by zostać prezydentem Malawii, prowadząc życie pełne skromności i oddania służbie publicznej. Urodził się 5 kwietnia 1955 roku na wiejskich obrzeżach Lilongwe, jako syn rolników utrzymujących się z uprawy ziemi: Ernesta Persona Hakfery i Malen Mwale. Jego dzieciństwo upłynęło w domu bez elektryczności i bieżącej wody, co miało ogromny wpływ na jego późniejsze zaangażowanie w walkę o poprawę losu najuboższych. Zanim zajął się polityką, Hackfera poświęcił się edukacji teologicznej i pracy duszpasterskiej. Był wykładowcą i dyrektorem szkoły teologicznej Assemblies of God, a w latach 1989-2013 pełnił funkcję. Przewodniczącego kościoła Malawi Assemblies of God. W 2013 roku rozpoczął karierę polityczną, zostając przewodniczącym Malawi Congress Party, a po wyborach w 2014 roku liderem opozycji w parlamencie. W czerwcu 2020 roku został wybrany na szóstego prezydenta Malawi, co było wyrazem zaufania obywateli do jego wizji dla kraju. Pomimo objęcia najwyższego urzędu, Shakfera znany jest z utrzymywania stylu życia zgodnego z jego skromnym pochodzeniem. Jego oficjalna roczna pensja wynosi około 74 300 dolarów, co stanowi stosunkowo niewielką kwotę na tle innych przywódców regionu. Taka płaca jest odzwierciedleniem sytuacji gospodarczej Malawii, gdzie PKB per capita wynosi zaledwie około 399 dolarów. Ahmed Ben Bella to pierwszy prezydent Algierii, przez wielu uważany za ojca państwa, urodzony w małym miasteczku Magnia w zachodniej Algierii. W trakcie II wojny światowej służył we francuskiej armii. Odznaczony został m.in. Krzyżem Wojennym i medalem Militaire za odwagę. Mimo zasług po powrocie do Algierii, zastał kraj wciąż pod panowaniem kolonialnym, co umocniło jego wolę walki o niepodległość. Był współzałożycielem organizacji specjalnej, a następnie Frontu Wyzwolenia Narodowego. W 1956 roku został aresztowany przez władze francuskie i spędził w więzieniu 6 lat, aż do momentu uzyskania przez Algierię niepodległości w 1962 roku. Po uwolnieniu objął stanowisko premiera, a w 1963 roku został wybrany na pierwszego prezydenta niepodległej Algierii. Jego rządy koncentrowały się na wprowadzaniu socjalistycznych reform mających na celu poprawę życia najbiedniejszych obywateli. Sztandarowym projektem była reforma rolna i wprowadzenie systemu autogestion samorządności robotniczej, dzięki któremu dawne gospodarstwa kolonialne trafiły w ręce miejscowych chłopów. Pomimo pełnienia najwyższego urzędu w państwie, Ben Bela znany był z prostego stylu życia. Unikał luksusu i przepychu, które często towarzyszą prezydentom, pozostając wiernym swoim ideałom i solidarności z ubogimi. Jego prezydentura zakończyła się w 1965 roku, kiedy został obalony w zamachu stanu przez swojego byłego sojusznika, chowariego Bumedienac. Lata późniejsze spędził w areszcie domowym, a następnie na emigracji. Po powrocie do kraju pozostał aktywny politycznie, głosząc ideę sprawiedliwości społecznej aż do śmierci w 2012 roku. Jean Bertrand Aristide to haitański polityk, ksiądz katolicki, teolog i dwukrotny prezydent kraju. Urodził się 15 lipca 1953 roku w nadmorskim miasteczku Port Salut. Po przedwczesnej śmierci ojca, jego matka przeniosła rodzinę do Port-au-Prince, gdzie zarabiała na życie jako uliczna sprzedawczyni. Zauważono intelektualny potencjał Aristida, i dzięki wsparciu Zgromadzenia Salezjanów otrzymał solidne wykształcenie. Studiował filozofię i psychologię w Haiti, a teologię biblijną za granicą. Święcenia kapłańskie przyjął w 1982 roku, szybko stając się Charyzmatycznym rzecznikiem ubogich, związanym z ruchem teologii wyzwolenia. W 1990 roku zrezygnował z kapłaństwa, by wejść do polityki i wykorzystać swoje poparcie społeczne w kampanii prezydenckiej. Wygrał wybory z miażdżącym wynikiem 67%, co świadczyło o ogromnym zaufaniu, jakim darzyli go najbiedniejsi hajtańczycy. Jego prezydentura skoncentrowana była na próbie demontażu struktur ucisku i pomocy najuboższym. Jednak jego rządy nie były spokojne. Już w 1991 roku został obalony przez wojskowy zamach stanu i zmuszony do wygnania. W 1994 roku wrócił do władzy dzięki wsparciu społeczności międzynarodowej. Mimo piastowania najwyższego urzędu w państwie, Aristid prowadził skromne życie zgodne z jego pochodzeniem i przekonaniami. Jednak jego administracja nie uniknęła kontrowersji. Pojawiły się zarzuty o korupcję i niegospodarność, w tym o przekazywanie dużych sum pieniędzy do powiązanych z nim firm i organizacji charytatywnych. Patrice Lumumba, to kongijski urzędnik, działacz związkowy i polityk, pierwszy premier Demokratycznej Republiki Konga. Pośmiertnie uznany za bohatera narodowego. Urodził się 2 lipca 1925 roku we wsi Onalua, należącej do grupy etnicznej Tetela. Jego dzieciństwo i młodość upłynęły w skromnych warunkach, a dostęp do edukacji był ograniczony. Dzięki wytrwałości i determinacji ukończył szkoły misyjne a następnie pracował jako listonosz i sprzedawca piwa, zawody, które pozwoliły mu lepiej zrozumieć codzienne życie zwykłych Kongijczyków. Lumumba zaangażował się politycznie jako współzałożyciel ruchu narodowego Konga, w 1958 roku. Partia ta opowiadała się za jednością narodową i pełną niepodległością od Belgii. Jego charyzma i umiejętność przemawiania sprawiły, że szybko zdobył poparcie wśród różnych grup etnicznych. W maju 1960 roku Ruch Narodowy Konga zwyciężył w wyborach, a Lumumba został mianowany premierem. Jego rządy były jednak krótkie i pełne napięć. Kraj był pogrążony w chaosie, armia buntowała się, a niektóre prowincje próbowały się odłączyć. Dodatkowo, Kongo znalazło się w centrum zimnowojennych interesów mocarstw. Pomimo politycznego awansu, Lumumba żył skromnie, co odzwierciedlało jego przywiązanie do ludu. Doświadczenia ubóstwa ukształtowały jego wizję niepodległego Konga, zjednoczonego, samowystarczalnego i wolnego od zagranicznej dominacji. Jego bezkompromisowa postawa wobec neokolonializmu oraz apel o prawdziwą suwerenność uczyniły go celem zarówno wewnętrznych przeciwników, jak i obcych służb. W styczniu 1961 roku został obalony, uwięziony i brutalnie zamordowany. Luis Inacio Lula da Silva to brazylijski polityk, członek partii pracujących oraz prezydent Brazylii. Urodził się 27 października 1945 roku w Caetes, ubogiej dzielnicy Garanhuns w stanie Pernambuco. Był siódmym z ośmiorga dzieci analfabetów pracujących na roli. W dzieciństwie jego rodzina mieszkała w skrajnie trudnych warunkach w małym domu, z ziemną podłogą, bez podstawowych udogodnień. W 1952 roku jego matka, Dona Lindu, zabrała dzieci w trwającą 13 dni podróż do São Paulo w poszukiwaniu lepszego życia. Tam Lula od najmłodszych lat pracował najpierw jako pucybut. I sprzedawca uliczny, a w wieku 14 lat rozpoczął pracę w fabryce jako tokarz. Wcześniej przerwał naukę, kończąc jedynie cztery klasy szkoły podstawowej, ponieważ musiał pomagać rodzinie finansowo. Przełomowym momentem było poważne zranienie dłoni w wypadku w pracy stracił mały palec. To doświadczenie uświadomiło mu brutalność losu robotników i skierowało go na ścieżkę aktywizmu związkowego. Jako działacz związkowy Lula zyskał rozpoznawalność w latach 70., organizując duże strajki przeciwko dyktaturze wojskowej i walcząc o prawa pracownicze. W 1980 roku współtworzył Partię Pracujących, której celem było reprezentowanie klasy pracującej w polityce. Po trzech nieudanych kampaniach prezydenckich został wybrany prezydentem w 2002 roku, a urząd objął 1 stycznia 2003 roku. Jako prezydent wprowadził szereg programów społecznych, takich jak Bolsa Familia i FOM Zero, które zapewniły pomoc finansową i żywnościową milionom najuboższych Brazylijczyków. Dzięki jego polityce ponad 40 milionów ludzi wyszło z ubóstwa. Mimo sukcesów politycznych, lula nigdy nie odciął się od swoich skromnych korzeni, często podkreślał swoje pochodzenie i doświadczenia z młodości.